No oczywiście, no tak.
Wpływa na kurs przez rynek.
<laughs> Więc, więc powtarzam, ja jestem za tym, żeby rynek ustalał również stopy procentowe, i, a nie Rada Polityki Pieniężnej. I, i, i tyle, że banki parlamentowe.
Znaczy nie, rynek też ustala, natomiast Narodowy Bank Polski ustala, czy Bank Centralny ustala stopy specyficzne, to nie są stopy obowiązujące dla członków rynku, to są, ale pewnie większość Państwa wie, są narzędzia polityki pieniężnej.
No tak, nie, wiem, oczywiście, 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 no tak, no właśnie.
Natomiast rynek oczywiście sam ustala swoje stopy również.
No tak. Ale czy, ale czy powinna być prowadzona przez państwo, czy przez Narodowy Bank Polski polityka pieniężna? To jest, to jest to pytanie w ogóle.
Znaczy odpowiedź jest następująca na to i jeśli mogę tak...
Oczywiście.
Oczywiście gdybyśmy żyli w dziewiętnastym wieku i gdybyśmy mieli złoty pieniądz, tak jak wtedy, pieniądz kruszcowy, kruszcowy, to oczywiście nie mamy tych wszystkich problemów. Nie mamy potrzeby ustalania stóp procentowych przez bank centralny, nie mamy problemu inflacji, a deflacja tam różnie, bo to koło zera po prostu pieniądz kruszcowy ma stałą, ma stałą, ma stałą wartość i tyle. Z pieniądzem kruszcowym, jak pewnie większość Państwa wie, jest tak, że w którymś momencie pieniądz kruszcowy po prostu nie dało się go utrzymać. Dyskusje są, niektórzy twierdzą, że to był błąd odejście, inni twierdzą, że nie dało się utrzymać ze względu na to, że podaż kruszca jest w jakiś tam sposób ograniczona zawsze i dana zewnętrznie, a jednak chciało się, żeby ilość pieniądza się zwiększała proporcjonalnie do rozwoju gospodarczego. To jest dyskusja, której tutaj nie rozstrzygniemy. Prawda jest natomiast taka, że w momencie wprowadzenia euro sens jest dokładnie taki. To jest powiedzenie sobie, spróbujmy wrócić do pieniądza równie twardego jak kruszcowy, to znaczy, i to jest argument polityczny za euro, stwierdzenie czegoś następującego. Przyzwyczailiśmy się do tego, że nasz rząd w sytuacji, kiedy jest źle w gospodarce, będzie naciskać, nasz to znaczy w naszym kraju, nie, nie w Polsce, będzie próbować naciskać nasz bank centralny po to, żeby więcej tego pieniądza wydrukować. To oczywiście daje fikcyjne zupełnie poczucie, bo to na krótką metę daje trochę ulgi, ale oczywiście potem się okazuje, że papier jest papier i tyle, ceny rosną. I tyle. Euro wymyślono między innymi dlatego, żeby stwierdzić takiego, to niech o tym decyduje Rada Mędrców gdzieś tam we Frankfurcie, na której nie można wpłynąć, na które nie ma, w cudownym mieście Frankfurt, na które nie można wpłynąć, na które rząd francuski, rząd hiszpański nie jest w stanie wpłynąć, bo wtedy euro, bo wtedy pieniądz będzie wyrwany trochę bardziej z rąk polityki i jest szansa na to, że on będzie właśnie takim pieniądzem bardziej przypominającym pieniądz złoty, w tym sensie, że oczywiście jego ilość się będzie zwiększała, ale niezależnie od...
Dołem
I tak są próby robienia nacisku na Bank Centralny Europejski.
Tu bym się, tu bym się zgodził z panem profesorem. Chcę tylko zwrócić panu profesorowi uwagę na jedną rzecz. W tej chwili Parlament Europejski nie ma nic do gadania, powiedzmy sobie jasno. Natomiast jeżeli powstanie Unia Europejska, czyli w sensie formalnym, czyli zostanie ratyfikowany traktat konstytucyjny, tam reformujący i tak dalej, To w tym momencie Parlament Europejski będzie miał coś do gadania. I niewątpliwie będą takie same naciski Parlamentu Europejskiego na, na to, żeby dodrukować euro, jak dzisiaj są na, na naciski Parlamentu Polskiego na drukowanie złotówki.
No, możemy zobaczyć, no to jest, to jest już gdybanie oczywiście, natomiast prawda jest taka, że w obecnym stanie euro jest oczywiście znacznie mniej podatne na naciski polityków niż były waluty krajowe.
W tej chwili tak. W tej chwili, w tej chwili tak. W tej chwili tak.
Tak. I to jest oczywiście jeden z argumentów, którego ja nie użyłem do tej pory, ale który dla Polski może mieć znaczenie.
No tak, ale oczywiście, jeżeli będzie ratyfikowany traktat, to ten argument zniknie niestety.
Dlaczego po, przy, po spełnieniu kryteriów konwergencji powinniśmy przyjąć euro? Dlatego, że w, już raz suweren, czyli naród, zadecydował. W traktacie akcesyjnym był zapis o tym, że my to euro przyjmiemy.
Nie.
W związku z tym,
Znaczy był, był, był. To inna sprawa, że większość głosujących nie wiedziała oczywiście.
Zapewniano, zapewniano nas wtedy, że nie ma obowiązku euro. Tak było.
Nie, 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 nie.
Mogę, mogę pokazać dyskusję w telewizji, zapewniano nas, że nie będzie obowiązku wprowadzenia euro.
panie pośle, pa,
Mogę pokazać.
panie pośle, czy pan, czy pan czyta umowy razem z tym, co jest małym druczkiem, czy nie?
Była.
Czytam z tym, co jest małym druczkiem, szanowny panie pośle.
No tak, no to te, my, tak jak Dania czy Wielka Brytania, nie skorzystaliśmy z klauzuli opt-out i żeśmy, żeśmy nie, nie zastrzegli tego, tak?
Ale termin jest nasz, ja się godzę na wprowadzenie euro w roku trzy tysiące dziesiątym na przykład. Proszę bardzo. Termin został, termin został pozostawiony nam, jak mówił słusznie Churchill, zawsze można się konsultować, a potem konsultacji nie wziąć pod uwagę. No? Także
Stąd, stąd propozycja referendum w sprawie daty wprowadzenia euro i o to będzie
trzy tysiące dziesiąty wydaje mi się być dobry.
Takie, takie każdy może zaproponować w ten sposób pytanie. Tak sformułować pytanie, aby tak wyglądało w, na karcie do głosowania.
No właśnie. I chcielibyśmy w związku z tym zapytać, czy w ogóle panów zdaniem y, warto takie referendum przeprowadzić i jak ewentualnie miałoby brzmieć takie pytanie referendalne? O głos poproszę teraz pana Tyszkiewicza.
trzy tysiące dziesięć.
Ja przed chwilą powiedziałem, że pytanie o to, czy wprowadzić, zostało już zadane i Polacy, głosując przez dwa dni, więc mieli dwa dni, co najmniej dwa dni na to, żeby się zastanawiać, jeżeli wcześniej nie mogli się zastanowić, żeby o tym zdecydować. Natomiast, natomiast teraz musimy zadać sobie pytanie, w którym momencie powinniśmy euro wprowadzić. Powstała tak zwana mapa drogowa stworzona przez rząd Platformy Obywatelskiej i P S L u, która, która określa szczegóły i konkretne etapy wejścia do strefy R M dwa i, i, i spełnienia wszystkich kryteriów. I plan jest taki, żebyśmy w dwa tysiące jedenastym spełnili kryteria, natomiast od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego mogli, mogli posługiwać się już nową walutą, równolegle ze złotówką, bo oczywiście będzie, będzie okres, pewien okres, w którym obydwie waluty będą funkcjonowały równolegle. Dlatego pytanie brzmi, kiedy, a nie czy.
Tak.
No teraz prosiliśmy głos od pana Janusza Korwina-Mikke.
Gdyby pan wielce czcigodny, panie pośle, wiedział, jaką nienawiścią ludzie darzą firmy, które zamieszczają coś tam małym druczkiem, a potem idą z tym do sądu, to by pan się, broń Boże, nie powołał na ten, na ten, na ten temat. To jest naprawdę bezczelność. Natomiast powtarzam jeszcze raz, w tym małym druczku nie było nic o tym, kiedy trzeba wprowadzić euro, tylko zakazana była wola wprowadzenia euro. Otóż, wie pan, wolę można sobie deklarować. Pan Łukaszenko na przykład już trzy razy deklarował wolę wstąpienia do W N W, a raz wolę wstąpienia do Unii Europejskiej. Jak na razie nie wstąpił nigdzie. E, więc, więc wie pan, deklarowanie woli nie...
No on tam jest suwerenem, u nas jest naród.
E, no to ja, ja wolę żyć pod Łukaszenką, bo on może zmienić decyzję z dnia na dzień, a naród jest... Pana Łukaszenkę można przekonać, narodu nie można, no bo większość jest głupia zawsze, jak wiadomo.
No, gorzej jak jeden rządzi i jest głupi.
No tak, ale, ale, żeby, ale żeby zdobyć władzę, trzeba wykazać pewne minimum inteligencji, natomiast żeby głosować nie trzeba tego minimum inteligencji, dlatego właśnie mono, to znaczy monarchia, wszystko jedno, czy to dyktatura, czy, czy królestwo, jest statystycznie znacznie lepsze od demokracji.
To prawda.
Natomiast, natomiast może, może jeszcze, może jeszcze tylko krótko na, na sam temat, bo <laughs> zdecydowanie nie ma terminu. Ja w zasadzie y, jestem przeciwko robieniu referendum w jakichkolwiek sprawach w gruncie rzeczy, poza takimi, które ludzie rozumieją. Na przykład na euro nikt się nie zna, a na, a na wprowadzeniu, załóżmy, kary śmierci się znają. Dlaczego pan się nie zgodzi na referendum w sprawie kary śmierci? Może, na, wie pan, kara śmierci każdy potrafi wyobrazić, że zamordują, że to obetnąć głowę, a jak działa euro, to ludzie nie rozumieją. Dlaczego pan się godzi na, na referendum w sprawie euro, a nie w sprawie kary śmierci?
Dlatego, yy, dlatego, że <clears throat> jestem, yy, jakby to nazwać, ordoliberałem. I uważam, yy, i uważam, że ważna jest również społeczna nauka Kościoła i encykliki. Yy, w związku z tym yy, w tej sprawie już żeśmy zadecydowali.
Szanowny panie, społeczna nauka Kościoła w związku z tym, że katechizm Kościoła mówi wyraźnie, że władza państwowa jest upoważniona do wprowadzenia kary śmierci.
Przepraszam, że przerwę panu, ale bym chciał
Jest to katechizm Kościoła katolickiego, podpisany jeszcze przez Jana Pawła drugiego. Także nie wiem, skąd pan wie, wie, wie te dane, ale katolicy powinni znać mniej więcej katechizm Kościoła.
Ja mam z dekalogu te dane.
W dekalogu jest wyraźnie napisane, a gdyby ktoś bliźniego swego, umyślnie zasadziwszy się, podstępem zabił i od ołtarza mego weźmiesz go i zabijesz.
Chciałbym uciąć tę dyskusję i przejść do pana profesora na przykład.
Znaczy, jakie to szczęście, że mamy mimo wszystko problem wprowadzenia euro, a nie tego, czy od ołtarza brać, czy nie.
To po pierwsze. Po drugie, ja Państwu powiem jedną rzecz. Ja i tutaj pewnie się zgodzę z panem Januszem. Ja w ogóle uważam, że referenda są bardzo złym. To jest takie pozornie dobry, demokratyczny sposób sprawowania władzy. Natomiast referenda historycznie okazywały się zazwyczaj narzędziem albo manipulacji ludzi. Dyktatorzy uwielbiali stosować referenda jako metodę legitymowania swojej, legitymizowania swojej władzy. Referenda mają sens w momencie, kiedy są przeprowadzane tak naprawdę na poziomie lokalnym, wtedy kiedy ludzie naprawdę dobrze wiedzą, na jakie pytania odpowiadają. Czy chcesz, żeby droga przechodziła tędy, czy nie. To jest pytanie dla referendum. Natomiast oczywiście...